Co robisz, Wiki?
Próbuję rozkminić, jak to wyciąć. Dobrze, to będziemy wrzucać na to.
No.
I w sumie tyle, to nie jest skomplikowane. Tylko najgorsze jest to wszystko wyciąć.
Okej. A w ogóle to jest a ty to w sensie...
Nie, nie robiłam tej kurtki.
A jest zajebista.
No ona jest fajna, ale ona wisi tam od kilku miesięcy i nikt jej nie chce, więc trzeba coś z nią zrobić. Zostawiłam ją sobie, ale ja mam ponad 20 kurtek.
Ja też. I co teraz będziesz robić, Wiki?
Będziemy wycinać. Tylko muszę najpierw... O, nie wzięłam tej lampy. Muszę przynieść lampę.
No to idź po lampę.
Idę po lampę. No to wybierać.
Fajny taborecik. Co?
Gdzie to pracownia?
Geto pracownia? Pokaż, jak zrobiłeś.
Gdzie?
O kurwa. Bym się wydupcył.
Postaram się. Dobra. Nie chcę przesadzić.
Pierwsza warstwa? Czy będzie więcej?
Nie.
Tyle?
No.
Aha. No nie pomalowałeś mi butów.
Chwila prawdy.
Fajne.
Chyba jestem zadowolona.
Fajne.
No i tyle.
Tylko nie wiem, czy tego trochę nie zwęzić.
Agrafki teraz.
Muszę to przykleić.
Aha.
Klejem.
A potem dopiero przyszywasz? Ja wiesz co robiłem? Ja najpierw ręcznie przyszywałem, jak robiłem bluzy pomarańczowe. To najpierw ręcznie, potem na maszynie i wypruwałem to co ręcznie.
Nie no, ale po co? Jak można przykleić? Jest szybciej.
No bo nie miałem kleju. Nie miałem kleju. No jest, no chyba tak, tu jest ciemniejsze, to tak się wydaje, jakby było mniej z twojej lewej strony, ale...
No nie, bo ma też... Jak to się nazywa? Nie są szwy.
Szwy, no.
No, też jest w Warszawie.
No wiem.
A Tigera lubię.
To amerykański sklep. Bo ja po prostu wsadzałem całą szpulę. U siebie, jak miałem maszynę.
O, no tu się chyba nie da, ale to jest maszyna dla dzieci. Czyż może by się... Nie no, nie dałoby się. Musiałaby tutaj jakoś wchodzić.
Nie, nie dałoby się.
Oj.
Co?
Nie wiem, trochę daleko poleciałam.
Supełek musisz zawiązać?
No. Niby nie trzeba, jak się to dobrze zakończy, ale...
Ja chyba nigdy nie wiązałem przy maszynie.
No bo niby się pod koniec... Jakby potem jeszcze kawałek w drugą stronę szyje.
Tak. No ja tak robiłem. Teraz mi <laughs> odblokowałaś wspomnienie. No pokaż jak wyszło. No i stań tak, uśmiechnij się do kamery. Ale no stań tak na chwilę, bo ja na miniaturkę potrzebuję.
No, przepraszam.
Czekaj, jeszcze tak. Brawo, jestem się dumny.
Dziękuję, tato.
Ładne.
Całkiem okej. Ale jednak jest krzywo.